Hej kochani, z tej strony Alex i bardzo się cieszę, że włączyliście ten właśnie filmik i ten właśnie kanał, ponieważ jest to mój pierwszy filmik i wchodzę do świata YouTube'owego z takim luźnym tagiem, jako pierwszy mój filmik. A więc będzie to, co jest w mojej torebce. Ale żeby było jeszcze śmieszniej, jest to, co jest w mojej torebce na uniwersytet bądź do szkoły. Ja wiem, że jest już październik, ale ja zaczęłam chodzić do szkoły we wrześniu, więc chodzę już miesiąc, więc no mam już taką zapakowaną tą torebkę, wiem, co tam chcę zabrać, wiem, co potrzebuję, czego nie, więc biorę tylko najpotrzebniejsze rzeczy, bo ona jest i tak strasznie, ale to strasznie ciężka. A dlaczego zaczęłam szkołę już we wrześniu? Nie dlatego, że chodzę do liceum, chodzę na uniwersytet, ale chodzę na uniwersytet duński, słuchajcie. Już się uczę, tutaj studiuję 4 lata jakieś, więc no trochę jestem rozeznana w tym temacie. Przejdziemy do tych filmików w następnych częściach, więc zostańcie ze mną. Okej, aby nie przedłużać, to jest moja torebka. Już, ojejku, strasznie ciężka, ale jest już na pewno rozsławiona, pewnie już wszyscy ją znacie i macie jej dość tak naprawdę, bo pewnie już widzieliście ją w tylu filmikach, ale ja też się w niej zakochałam i musiałam ją po prostu mieć. Więc ostatnim razem jak byłam w Polsce, to ją sobie kupiłam i kosztowała mnie około 300 chyba 70 zł, więc dosyć dużo, ale tak sobie pomyślałam, że jeżeli to ma być taka torebka i do szkoły, i do pracy, wiem, że ona mi się przyda na wiele lat, bo jest naprawdę też taka bardzo stabilna, to jestem w stanie tyle wydać i nie żałuję, bo tak naprawdę noszę ją prawie że codziennie. I co, ja tę torebkę noszę albo tak na ramię, albo tutaj tak w zgięciu i czy tak, czy tak jest idealna. Wszyscy sprawiają mi bardzo wiele komplementów na temat tej torebki. No wiadomo, w Danii nie ma Zary tutaj w tym mieście, gdzie ja mieszkam, więc to jest kolejny plus dla mnie. A więc co, zaczynamy! Pierwszą rzecz, którą tutaj mam na wierzchu od razu, jest to butelka wody i nie jest to taka zwykła butelka wody, ponieważ zawsze jak ją piję, to każdy się na mnie tak jakoś dziwnie patrzy. O co chodzi tej klientce, pewnie sobie myślą. I też zawsze jak ja piję tą butelkę, tą wodę, odkładam i ona, słuchajcie, wypuszcza takie dziwne powietrze, takie i tak głośno, że po prostu wszyscy od razu wiedzą, że o, Alex pije wodę. Słuchajcie, ta butelka jest na tyle niesamowita, że ona tutaj w środku ma takie coś czarnego, co filtruje właśnie wodę. I ta butelka niestety sprawdza się tylko w krajach, w których woda jest zdatna do picia z kranu. No ale ja taką wodę przez jakiś czas piłam, no i niestety zaczął mnie boleć brzuch, głowa, no i lekarz mi powiedział, żebym zaczęła przygotowywać tą wodę najpierw, a później ją pić. No ale wiecie, to jest zawsze Trochę jest roboty, a ja jestem leniwa. Więc sobie kupiłam taką butelkę i właśnie do niej się nalewa tą wodę z kranu, to jest tutaj w Danii, zdatna do picia, ale ona jeszcze dodatkowo ją filtruje, więc jesteśmy pewni, że ta woda będzie na pewno, na pewno zdrowa dla nas. No i rzeczywiście, jak piję ją teraz, to nic mi się nie dzieje. Słyszeliście to? <laughs> To jest naprawdę trochę takie dziwne, ale okej. Kolejną rzeczą są, słuchajcie, materiały do czytania i po prostu to jest jakaś masakra, bo ja mam codziennie do przeczytania jakieś około 100 czy 200 nawet stron na każdą lekcję kolejną, a czasami zdarza się, że w ciągu jednego dnia mam około 5 lekcji, więc ja naprawdę nie wyrabiam w ogóle z tym czytaniem, no ale już niedługo mam nadzieję, że to się skończy. Przepraszam za to, to jest mój pies, który się drapie. No i co, nie będę Wam tego nawet pokazywać, chociaż tutaj macie na przykład przykład, co mniej więcej czytam. No, jest to ciekawe, ale kurczę, dzisiaj rozmawiałam z nauczycielką na temat tych papierów, powiedziała mi, że one są za trudne. Znaczy powiedziałam o takim jednym szczególnie, który był o ludziach biednych i po prostu social classes w społeczeństwie. I był takim trudnym językiem napisanym, że ja po prostu prawie nic nie zrozumiałam. I zapytałam się jej w ogóle, o co chodzi, czy to jest ze mną coś nie tak, czy to ten researcher sobie pisze tak, żeby on tylko sam siebie mógł zrozumieć. No i wyszło na to, że właśnie on tak pisze, ponieważ on pisze po francusku, a jego tłumacz przetłumaczył to na angielski. No ale że on przetłumaczył słowo w słowo, a nie tak, jak powinno być z kontekstu, tak więc ludzie też nie mogą się zbytnio rozczytać, co on tam pisze. Więc dobrze dla mnie. Długopis, taki zakreślacz i taki zakreślacz. I ja kocham ten zakreślacz, bo on jest, słuchajcie, z taką tutaj gąbeczką na końcu. To jest taki jakby silikon, taka gąbeczka, nie wiadomo, ale to po prostu jest zajebiste. Fajne. Dobra, zobaczymy, na co trafię. Ja tutaj tej torebki zazwyczaj nie sprzątam, szczególnie, że teraz wróciłam co dopiero do domu, no i powiedziałam sobie, że pora zrobić filmik. Ja tak staram się torebkę sprzątać raz na tydzień, żebym nie miała po prostu tam za dużo śmieci. No, ale tutaj mamy kolejną rzecz. Nic szczególnego. Tutaj była sałatka, którą mi mój chłopak zrobił. Była przepyszna. Makaronik, tuńczyk i wszystkie tam różne warzywka. I oliwa z oliwek. Pycha, pycha było. Tutaj, co Wam pokażę, co mam w tej środkowej. I tą środkową naprawdę kocham. To jest ta, ponieważ ona ma tutaj gumeczkę, to znaczy, że można tutaj trzymać laptopa. Ja jeszcze swojego laptopa trzymam w pokrowcu. Aha, jeszcze ktoś, jeżeli ktoś nie wie, dlaczego mam laptopa, to to jest tutaj tak naprawdę normalne, żeby nosić te laptopa, bo wszystkie prezentacje są wgrywane w czasie lekcji na taką naszą stronę, gdzie można po prostu ściągnąć i jak nauczyciel coś mówi, wy możecie pisać pod tą prezentacją na przykład.
Więc tak, mam tutaj takie piękne opakowanie i wszyscy mi zawsze po prostu mówią: ojejku, jakie to śliczne i też jest takie, wiecie, oczobójcze, że tak powiem, bo jest to naprawdę taki pomarańczowy, oranżowy, kurczę, kolor. I co, jest to mój portfel z DKNY, Donna Karan New York w takim razie. I co, tutaj jest taki różowiutki w środku, taki beżowy na zewnątrz. <clears throat> Naprawdę go uwielbiam. I kosztował mnie około 300 koron, czyli 150 zł. Korony dzielicie na pół. Myślę, że to jest nawet ok cena za taki kurczę fajny portfel, bo on był już na przecenie chyba 50% czy 70%, więc jestem bardzo zadowolona. Tadam! Kolejna rzecz. Waniliowy krem do rąk i paznokci z firmy Sweet Secret. I tutaj mam jeszcze cenę, kosztował 6,90 złotych. Ja kupuję zawsze te kremiki w Douglasie. Ja po prostu uwielbiam. One są tak niesamowicie pachnące. Och, to jest, słuchajcie, to jest wanilia. Wanilia, wanilia i indyjskie daktyle. Kurczę, indyjskie daktyle, kurczę, kto by powiedział. Ale tak naprawdę to mój ulubiony to jest banan i chyba czekolada, o ile się nie mylę, ale już no teraz nie mam, prawda? Mam tylko ten, ale i tak pachnie niesamowicie i też jak się smaruje, to wszyscy tak tylko mogę zawsze zobaczyć, jak tak ludzie robią, więc ma taki dosyć roznoszący się w powietrzu zapach. Kolejna rzecz to jest balsam do ust, od którego jestem po prostu uzależniona, ponieważ duńskie <laughs> wiatry. Ja też jeżdżę codziennie na rowerze 6 km w jedną stronę i 6 km w drugą, no w sumie prawie 7. Więc no to jest codziennie dosyć dużo, a moje usta po prostu jak nie posmaruję, to później 2 dni leczę. Kolejna rzecz, o, co mogłam znaleźć? Kolejny balsam do ust, to jest jakiś Labello. Ups, nie pokażę Wam, co jest w środku, bo trochę wygląda niesmacznie. Mam zapalniczkę. No i tutaj mam takie coś, co jest w torebce, bo jest, ale jak widzicie, jest prawie pełne, bo dostałam to od mojej mamy. Moja mama wie, że zdarzają się takie sytuacje, kiedy po prostu człowiek musi usiąść, nic nie zrobić i po prostu tylko zapalić. Ja nie palę na co dzień, ale raz na tydzień się zdarzy, prawda? Albo napije się piwka czy kawki na zewnątrz, moja koleżanka pali, no to co Alex zrobi? Wyciągnie i też sobie zapali. No i słuchajcie, gumy do żucia, jakieś takie najzwyklejsze.
Active Air czasami się przydadzą. I tak słuchajcie, patrzę, ale to już chyba wszystko. Koniecznie mi napiszcie, co wy nosicie w swoich torebkach. Jestem naprawdę bardzo ciekawa i może akurat się zainspiruję czymś fajnym. A co? To tyle na dzisiaj i jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało, chętnie pomogę. Też niedługo postaram się zrobić jakieś filmiki dotyczące studiów za granicą, studiów w Danii, życia w Danii, jak to mniej więcej wygląda i co? I to myślę tyle. Mam nadzieję, że będziecie subskrybować mój kanał i zobaczymy się niedługo. Mua! Pa!